W sobotę swoje święto w Braniewie mieli miłośnicy koni. A wszystko dzięki Stowarzyszeniu Sportowy Klub Jeździecki Izabelka z Braniewa, który przy wsparciu Starostwa Powiatowego zorganizował towarzyskie zawody jeździeckie w skokach przez przeszkody. Zawody odbyły się w miejscu do tego najlepiej przystosowanym, na terenie byłej stadniny ogierów.
Dzięki projektowi, który zaproponowało starostwo, ogólnopolską imprezę mieliśmy zorganizować. No i właśnie z racji tej, że jesteśmy klubem jeździeckim, zorganizowaliśmy ogólnopolskie towarzyskie zawody jeździeckie. No i właśnie w starostwie nasz projekt był wśród tych, które zostały dofinansowane. Także się bardzo cieszymy. W tej chwili układa nam się współpraca z powiatem i po prostu będziemy teraz finalizować ten projekt. Dzisiaj jest dzień finalny właśnie zakończony zawodami z wielu klubów. Są nawet osoby spoza Olsztyna, okolice Morąga prawdopodobnie. Nie wszystkich jeszcze zdążyłam poznać, ale mamy chyba największą w historii naszego klubu imprezę.
Wiktoria, dlaczego jeździsz konno?
No bo mi się konie spodobały.
Długo już jeździsz?
No.
Ile czasu?
3.
3 lata? I jak ty sobie radzisz? Powiedz, taki wielki koń, a ty taka malutka, jak ty sobie radzisz?
Bo mam dużo siły.
Naprawdę masz dużo siły? A jak ci się jechało? To bardzo wielki zaszczyt otwierać zawody. Jak ci się jechało, powiedz?
Fajnie.
Jak dałaś radę? Jak go poprowadziłaś, tego konia? Co musiałaś robić najbardziej?
Skręcać.
Organizatorzy dołożyli wszelkich starań, aby te pierwsze zawody, choć towarzyskie, były naprawdę profesjonalne.
No, mamy dopiero pierwszy konkurs, na pewno są ogromnie zestresowane, tak samo zresztą jak w wielu przypadkach konie, dlatego że mówiłem już, zupełnie co innego jest na treningu u siebie, kiedy znane są przeszkody, znane są To wszystko, co wokół przeszkód jest na terenie placu. Natomiast tutaj kolory inne, towarzystwo inne, konie inne. No i trudno się dziwić, że w wielu przypadkach te nasze dzieciaki mają pewien kłopot. No, zobaczymy, jak to dalej się potoczy. Dopiero mamy pierwszy konkurs, a przed nami jeszcze 4. No ale jeżeli chodzi o kontakty z koniem, to może nie w formie anegdoty, ale w trosce o zarówno jeźdźców przede wszystkim, no ktoś powie, a dobro konia, a dobro konia w tym przypadku na drugim miejscu stawiam, dlatego że sytuacje są naprawdę w wielu przypadkach nie do przewidzenia. Ja się często spotykam z opiniami, że my konia znamy, to jest nasz koń. Niestety są czasami sytuacje nie do przewidzenia i ja miałem taki przypadek, kiedy właścicielka konia podeszła do swojego konia w momencie, kiedy na nim siedział chłopaczek 14-letni, żeby go ruszyć do przodu. I w tym momencie podbiegł, to było na kuligu. I w tym momencie do konia podskoczył pies, przed którym koń się chciał obronić, no, odpędzić tego psa. Kopnął tak, że niestety trafił dziewczynę. Nic się całe szczęście groźnego nie stało poza utratą przytomności, ale mówię, na to trzeba absolutnie bezwzględnie zwracać uwagę, żeby nie zrobić sobie, a w drugiej kolejności koniowi krzywdy.
A młodym zawodnikom czego się życzy?
Ciężkiej pracy.
Zwycięzcami poszczególnych konkurencji zostali w klasie Mini LL Adrianna Wróblewska na koniu Safran, drugie miejsce Kaja Pietrzak i Cypis, trzecie miejsce Łucja Emilianowicz na koniu Magia, czwarte miejsce Zuzanna Żuk i Halogen, piąte miejsce Martyna Sibiga na koniu Cerekes. W klasie LL pierwsze miejsce Kamila Motyka i koń Ksachmir, drugie i trzecie miejsce Paulina Siergiej na koniu Surprise, czwarte miejsce Adrianna Wróblewska na koniu Safran, piąte miejsce Karina Kotońska na koniu Nevada. W klasie L pierwsze miejsce Paula Jeleniewska i koń Czaora, drugie miejsce Alicja Soroka na koniu Irys, trzecie miejsce Justyna Wrótna na koniu Louisiana, czwarte miejsce Renata Dęga, koń Lucky Love, piąte miejsce Arkadiusz Jóźwik i koń Zilus. W klasie P pierwsze miejsce Przemysław Kalicki na koniu Dymitr, drugie miejsce Leszek Nieużyła i koń Jamajka, trzecie miejsce Witold Burzyński na koniu Cheops, czwarte miejsce Bartłomiej Ostręga i koń Cypis, piąte miejsce Arkadiusz Jóźwiak i koń Zilus. Na życzenie zawodników rozegrano dodatkową konkurencję w klasie N. I tak pierwsze miejsce przypadło Leszkowi Nieużyła i koniowi Byron. Drugie miejsce Witoldowi Burzyńskiemu na koniu Cheops. Trzecie miejsce Leszkowi Nieużyła na koniu Ratino.